Po pierwszej i drugiej edycji zastanawialiśmy się, która formuła bardziej się spodobała. Co miesiąc na innej ścianie, czy ta, w której były zawody tydzień po tygodniu. Na razie przeważają głosy, że co miesiąc zawody są fajniejszą formułą i pewnie na tym się zatrzymamy.
Są naprawdę fajne baldy i większość jest dość mało siłowa, w sensie przynajmniej tak to odczułem, raczej koordynacyjne, techniczne baldy, gdzie trzeba fajnie grać balansem własnego ciała, więc no okej, jestem zmęczony, fakt, ale to raczej przez wiele prób, ale no podoba mi się to, że nie są takie czysto stricte siłowe.
Ostatecznie 14 na części pierwszej i 6 na części drugiej, co dało szansę, rozłożenie tych boulderów w ten sposób dało szansę, że bouldery zupełnie się nie krzyżowały. Można było się wspinać na każdym boulderze jednocześnie, nie było strachu, że ktoś nam na głowę spadnie.
Najwięcej kłopotów miałem z pomarańczowym chyba z 15, z takim skokiem na końcu, niby prosty, a jednak trudno mi było się tam utrzymać, no ale skończyło się sukcesem.
Podobał mi się czerwony balt na dziecięcej, na pierwszej sali, bo był bardzo na równowagę i nie był siłowy.
Niebieska dwudziestka na soczewce ze względu na swoją parkurowość. I rozpoczyna się prosto, kilka prostych przechwytów oraz, a później rzucenie biodrami do przodu i złapanie.
Staliśmy przed trudnym zadaniem rozbicia stawki, ponieważ poprzednie rundy na Muralu i na Warszawiance były bardzo wyrównane. Ludzie dobrze się bawili, bardzo dużo osób miało podobną ilość punktów. No i wydaje nam się, że to się udało, nie tracąc właśnie tego, żeby ludzie u nas też się dobrze bawili, żeby nie było samych trudnych bal.
Myślę, że to jest super sprawa, dlatego że po pierwsze przychodzi się i wszystko jest nowe, nakręcone. Te baldy też są trochę inne niż zazwyczaj, kiedy się przychodzi na ścianę, więc można się spróbować w trochę innym rodzaju baldu.
Tutaj łapie się naprawdę sporo fajnego doświadczenia, bo jednak jest trochę inny stan umysłu niż na treningu, gdzie przynajmniej ja mam czasami tendencję do odpuszczenia, jeżeli, nie wiem, nie czuję się gotowy do czegoś, a tutaj raczej nie myśli się o tym, tylko stara się dobrze bawić, robi się to ze znajomymi, jest taka fajna, nawet nie nazwałbym tego rywalizacją, ale czuć takie naprawdę wsparcie od społeczności wspinaczy i to jest świetny pomysł, świetna inicjatywa.